No, heja, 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 witam was cieplutko, milutko, serdeczniutko. Jakby powiedzieć, z nowego, nowego jeziorka. W końcu tutaj po 2 latach dotarłem. Jest to jeziorko Topólno. Tak się krajobraz zmieni, że żeśmy trochę, kurde, pobłądzili. Dzisiaj oczywiście, jak widzicie już za mną z tyłu, Przemek zmienił samochód, <laughs> bo mu się tamten rozpierdziulił. Ale jest i Przemas. Nie będę go od tyłu nagrywał, bo ostatnio od tyłu nagrywał, to mi całą kamerę zajął. Tu jest Przemek, a Przemek dzisiaj jest, niestety, wziął sobie do pomocnika.
Żeby ci manto większy sprawić.
Właśnie, bo podobno ostatnio łapie mało ryb. Jest tu z nami Tomek. O, właśnie. I dzisiaj jest nierówna walka. Oczywiście, jak znacie Przemka, Przemek zawsze fauluje. 2 na 1 dzisiaj jest. Ale ja się nie poddaję. Zobaczę, znowu dostanie manto. <clears throat> Kochani, muszę, kurde, przejść, bo się rozłożył na samym tym. Dobrze, kochani, no to szkoda czasu. My dzisiaj będziemy, jakby to powiedzieć, z jednostki pływającej. Zobaczymy tutaj trochę za szczupakiem, okoniem, a może się jakiś sandaczyk uda, jak tu jest oczywiście na tym jeziorku. No i git. Jakby to powiedzieć, pierwszy raz Przemek, pierwszy raz ja. Jak to się mówi, prawo nowicjusza musi zadziałać. Dobrze, kochani, zaczynam się rozwijać. Wypływamy i łowimy. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. Hejka!
I tak, kochani, przechadzając się tutaj na plaży, gdzie będziemy wodować, zauważyłem, że zobaczcie, to jest karasek, jeszcze żyjący. Był tutaj chyba ktoś na szczupaki łapać. Także dobry, dobry znak. No dobrze, kochani, jak widzicie tutaj za mną, zaraz lepiej pokażę, pontonik już napompowany, Przemek już z Tomkiem na wodzie, a ja tak powolutku, pomalutku, no bo niestety z racji wieku, z racji doświadczenia, niech się tak młodzież wyszumi tam. I nic, wodujemy i zaczynamy łowić. Mam nadzieję, że coś tutaj ładna jakaś rybka będzie. Przemek z Tomkiem już łowi, już niby podobno skubnięcie było. A to jest pontonik zrobiony, napompowany i wypływamy. No nic, moi kochani, na razie zero efektów. Jedynie takie tam chyba było jedno puknięcie, a prawdopodobnie małego okonka na twisterka i nic więcej. No nic, no będziemy obławiać ten akwen. No nie wiem, gdzie tutaj górka, gdzie tutaj można byłoby połowić. Po prostu testujemy. Przyjechałem tutaj, ponieważ no już 2 lata tutaj dojeżdżam. Jakoś nie mogłem przyjechać. No akurat się nadarzyła okazja, że ładny dzionek, akurat pogoda na szczupaka. Mówię, a zobaczymy. Dobrze, kochani, no teraz to ja się napiję kawki. Pozwolicie, że napiję się kawki i widzimy się później. Hejka. Tu jest taka fajna zatoczka. Cichutko. Wiatru nie ma i chciałbym ją tutaj dokładniej obłowić. No na razie, kochani, no tutaj nie jest zbyt ciekawie.
No nic, moi kochani, jeszcze zobaczymy tutaj, gdzie na początku, gdzie miałem takie delikatne skubnięcie i się będziemy zwijać. Niestety, no niestety, już ta pora roku, tutaj nic nie chce tak porządnie skubać. Jeszcze tutaj posiedzimy może z pół godzinki i będziemy się zwijać. A tam widzicie Przemek z Tomkiem. Tam, tam, tam. Jesteście na łączach.
Na łączach jesteśmy?
Tak. O, widzicie? <laughs> O, to jest Przemek, tak. <laughs>
Nie gadaj.
No, no, też nic. Jak Przemkowi już nic nie skubie. Ty, a wziąłeś wszystkie swoje te gumki i nie gumki?
Na sobie mam od rana.
<laughs> Jasne. Dobrze, humor dopisuje. Dobrze, kochani. Jeszcze tu porzucamy trochę i zwijamy się. Z Przemasem jesteśmy przyzwyczajeni nad brdę, że coś tam zawsze skubia, a tutaj na nic skubnąć nie chce. <laughs> No ale humory dopisują, najważniejsze.
Dobrze, moi kochani, my już dzisiaj żeśmy zakończyli tą, jakby powiedzieć, nierówną walkę. No niestety nie dało tutaj żadnej ryby. Tutaj też jeszcze jeden, widzę, że gościu pływał, też nic nie dostał, ani puknięcia, ani stuknięcia. No chyba tam, co na początku mówiłem, to chyba coś tam mi pukło, ale bardzo drobnego. No i co? No nic, no dzisiaj było fajno, fajno było wesoło. Przemek i poznałem Tomka. Nie brało ryby, ale był dobry humor. Także moi kochani, dzięki, że żeście byli. Sorry, że nic nie złapałem. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu w Samsieczynku, tak zwane dęby, będzie lepiej. Oczywiście też na pontonie. Także trzymajcie się. Cieplutko, milutko. Hejka.